Cześć, ja jestem Spiner, witam was w nowym odcinku. Dzisiaj jesteśmy z Frellim i Butrynem w GTA 5. Przywitaj się, Frelly.
Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie na odcinku Spinera.
Szczęść Boże! Jeszcze Butryn, ale on się zaraz przywita.
To mama nie wchodź.
O, właśnie, Butryn.
Nie wiem.
Butryn przyszedł.
To na easy. Dobra.
Butryn, przywitaj się nam ładnie tutaj.
Witam bardzo serdecznie.
Ładnie miało być. Tak z życiem.
Dobra, gramy w grę, gramy w grę.
Gramy w grę GTA 5.
Aha.
Aha. Aha.
Ogółem wszyscy bierzemy auto o nazwie Injection.
Co?
Injection. Wszyscy te auto bierzemy.
A dobra, no dobra.
Czy to jest to na zielono czy na biało?
No Injection.
Innection.
Dobra, mam.
I szukaj.
No i lecimy.
Dobra.
Ja już jestem ready.
Gotowy do gry.
Walę na siebie zakład oczywiście tysiaka, bo to jest S-winner.
A ja nie mogę dać na siebie zakładu.
No możesz na pewno.
Nie mogę.
Butryn, 0 wygranych, 1 lose. Butryn,
Weź ty 7 wygranych.
No, ale ja mam mniej luzów niż ty, pajacu. Dobra.
Dobra, lecimy.
Car parkour. Będziesz skakał samochodem ze starym.
O nie!
O nie.
Ze starym samochodem?
Jest zima w ogóle. A już
To jest...
No.
jest ciepło na dworzu w sumie.
Tak, bo jest Prima aprilis, zapomniałeś?
Aha, to jest żart.
O nie, zepsułem.
Dobra.
A, bo to zimę też czytało.
No i tu się już zaczyna. Tu się już zaczyna.
Aha. Aha.
No ale nie rób tak.
No a to on mnie popchnął.
O, tak, proszę, dzięki, dzięki.
Łatwo. A, sorry.
No nie!
Nie, myślałem, że to już koniec. A, bo tu jest woda i dlatego się nie dało przejechać.
I no tak.
O kurde.
Ej!
Oż.
Nie!
Chyba papa, Frelly. Ej, no nie, bo muszę się rozpędzić, wariacie.
Nie!
Czekaj, przyjadę po tobie.
No i pod wodą, nie?
Jest, jest!
Jezus. Ej, od początku zaczynano tak, bo nie było żadnego czeka.
<laughs> A ten pierwszy jest łatwy, ja go na faście przejechałem, stary.
Dawaj, Butryn.
Dawajcie, gońcie mnie. Oh shit. Oh shit, boy! Dobra, ja już F-kę muszę już ten.
Dobra, ja już na pierwszego teraz nie przejechałem. Jezu, jaka tragedia.
No.
Nie, nie! Jezu, te miny, które robię, to są potężne, po prostu. Zobaczysz, jakie miny będą.
Potężna to jest w ogóle gra tutaj.
O. Dobra.
Okej. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, i teraz muszę tu przejechać po tym.
Butryn, weź klawę przycisz.
Co?
Jest, udało się.
Przycisz klawę.
Udało się.
Na padzie gram.
O shit! I stary, później jest taki ciężki ten. Taki ciężki fest.
Jak się...
Stary.
O kurde!
To jest jeszcze easy, stary. A też to robiłem z 3 razy.
O. Ej, nie, ja jestem w tym miejscu co ty.
Puh. No tak, ale później jest jeszcze cięższe. No!
Ej, no to był przypadek, no.
Przypadkiem to ty jesteś.
Ej, nie mów tak. To jest to moje niemiłe.
Było.
Jak to tu zrobić? Halo.
No to jest jeszcze easy, stary, to jest jeszcze easy.
No nie easy, bo to auto jest za wolne.
Nie no, ja to zrobię. Patrz, to się robi tak na chillku, zobacz, patrz, stary.
No. Nie widziałem, bo musiałem się tepnąć.
Zobacz. Ty mówisz, że to auto jest za wolne tutaj.
Butryn, ale masz farta.
Nie, tak blisko. Ej, to jest naprawdę ciężkie.
Butryn jak poleciał tam.
To jest jeszcze łatwe. Nie, to na gazie przejedź, po prostu.
No co, nie da się tego zrobić.
Stary, patrz, ja ci pokażę, czekaj, poczekam.
Jak na gazie.
Pa, widzisz mnie?
No widzę cię.
Ja tu się nawet nie zatrzymuję jak jakaś pipa.
O cholera.
Tylko że ja lecę to, stary.
<laughs>
To trzeba lecieć, a nie tak wymiękać.
Ale jajca, jak to Nie!
O! <laughs> Ej, stary, to jest...
Ja nawet nie mogę doskoczyć przecież.
Stary, ja boję się, że ta mapa będzie cała taka i to będzie z 40 minut. Takiego czegoś. Dobra, na spokojnie, na spokojnie, robię na spokojnie.
No.
O!
Na spokojnie.
Zapowiada się przyjemnie.
Tak? Jesteś tam dalej? To ty jesteś na przodzie całym? Masz różowy, tak? Frelly?
No, no, no.
Nie.
Nie, on jest zielony, on jest niebieski.
Ja jestem niebieski.
A to Butryn tam się właśnie przerazi, co tam się dzieje dalej.
Nie!
Ja.
Ze starym na plecach mi się nie udało.
Widziałem.
Jak to zrobić do cholery jasnej?
Myślałem, że Butryn przeszedł. O!
Ja wiesz, to jest S totalnie. O czym ty mi w ogóle gadasz, gościu?
Nie! Nie!
Ej, dobra, to nie jest S.
To nie jest S, stary. Ja to zrobiłem teraz pierwszy raz i spadłem.
Ale jaja.
Dawaj, Butryn, jedź, no. No spadnij już. Bądź mężczyzną. To ty... Chamie mały.
Pomogłem ci. Nie.
Nie!
Nie!
O nie, to mapa będzie zła.
Dobra, ja przechodzę dalej. Teraz, patrzcie, patrzcie teraz. Za to będzie subik, co nie? Patrz, ja teraz to przechodzę.
Ej, utrzymałem się, nie śmiej.
Bardziej myślę, że chcesz w niego wlecieć po prostu.
No dobra, bo chciałem.
Dobra, Butryn się tu wywala, jedź. To się na za pierwszym robi, stary, lecisz. Po prostu freestyle. Co ty robisz?
<laughs> To też się robi za pierwszym. No nie! Ale gówno. O kurde!
Nie, nie.
No, Max!
Przez ten śnieg wszystko się psuje, stary, bo się ślizgasz na tym. To jest taki prank od strony Rockstara, że to jest jeszcze gorzej.
Ale to jest mapa jakiegoś gracza robiona, nie?
Tak, ale chodzi o to, że Rockstar dało na wszystkie mapy śnieg na Prima Aprilis.
Naprawdę? Aha, to dlatego jest ten śnieg.
Tak. Tak.
Ale tu nie ma się, tu nie ten, na tym śniegu się nie ślizgasz.
Ślizgasz się.
Nie. Nie, nie ślizgasz się. Ej, albo się ślizgasz?
No ślizga.
Ślizgasz się tak fest.
No to jednak dupa trochę jest.
Dam radę, stary, spokojnie.
Max.
Trzeba być spokojnym.
Nie.
Dobra, pa. O.
Jak ty tam spadasz, gościu?
<laughs> I dobra. Robię to teraz. Robię to teraz, wariacie. Robię to teraz. Ej, prawie się utrzymałem.
Widziałem, a ja specjalnie do tyłu cofnąłem, żeby zobaczyć. Oj, nie!
Czemu wziąć niebieski jak jakiś...
No.
Elo.
Nie.
No bo za wolno jeździsz. Dasz radę. Nie, stary, pa... O!
Stary, to driftem prawie było robione normalnie. Bokiem lecę.
Stary, to trzeba na full gazie przejechać, a to przejechałem na full gazie i na sam koniec trzeba hamować, tylko w dobrym momencie.
Jest.
Nie chciałem!
Geniusze gry totalnie.
My nie przejdziemy, stary, do... Który to jest checkpoint? To był pierwszy.
No.
A jest 9.
Mam 2 na 9.
No powiem tak, może być nieciekawie. Trochę, bardzo nawet bym powiedział.
Czekaj, która jest na pierwsze 20. To do północy przejdziemy.
Do północy przejdziemy, no. Myślę podobnie.
Patrz. O!
Nie! Ja tu stoję. Nie! Nie! Nie!
Stary, to na drifcie da się resztę przechodzić.
O, shituwa.
Ej, to chyba był najcięższy element mapy generalnie. Tyle powiem.
A ty spadłeś?
Nie.
No co?
O nie! Człowieku, co się dalej dzieje?
Ej, przeszedłeś?
Co się dalej dzieje?
Dobra, wychodzimy.
No.
Dawaj, lecimy to, stary. Bokiem tu latam, stary, drifty nawalam. Na bani. Stary, to trzeba na spokojnie i w dobrym momencie po prostu dać full gas.
Nie!
Z tego, co widzę.
Gówno.
O, nie, nie, nie. To nie był dobry moment. Jeszcze bardziej. O, teraz. Dawaj, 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 dawaj.
Max mówił, easy win, Max, easy win.
No i to będzie, bo to będzie easy win.
Shit, boy. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ręczny, ręczny, dobra, cofnijmy.
No nie!
Ja widzę następny checkpoint.
Ej, pełen gaz na początku, a później hamowanie.
Tak, na początku pełen gaz, a później hamujesz.
A to mnie przewraca już od razu.
Nie powinno. O shit, ja tu na hamulcu muszę jechać.
Powiem wam tak, to jest przez ten śnieg.
No.
No.
O! Patrzcie, gdzie jestem.
Nie! Spiner byłem już tam, ale się nie zatrzymałem.
Ja byłem w checkpoincie prawie następnym.
Nie, no przecież tego nie ma.
Stary, walisz pełny gaz?
O nie.
To wychodzi. To wychodzi. Max, nie jedź, Frelly, nie jedź tak, że po tej rampie, tylko na początku na samą lewą stronę, czyli na samą górę tej rampy, a później walisz po heblach, żeby się zatrzymać.
No, <laughs> Butryn. No nie!
Nie, stiltuję zaraz i wyjdę, przysięgam. Będzie Tilted Games, a nie Tilted Tower. Wybacz, bo zabiję. Zabiję! Przestań już te ludzi zabijać.
O, shit, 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 shit.
O shit też!
Wierzę ciebie, przejdziesz to. Ja chyba za czwartym razem wjechałem tam, jak wjechałem tam, to dopiero ogarnąłem, jak tam dalej to zrobić, żeby nie spaść.
Przysięgam, nie Butryn jak poleciał do wody.
Nie! Jeszcze jeden pociąg! Jeden wagon pociągu i bym miał checkpoint.
No my co się tutaj męczymy?
10 minut, stary, zmieniałem mapę?
Nie.
To jeszcze z godzinę będzie trwało.
Najwyżej będzie Tilted Tower i wejdziemy wcześniej.
Stary, mam 3 checkpointy i minęło 10 minut.
No to według matematyki cała mapa powinna trwać 30 minut. Bo razy 3.
Ale weź, to jesteś słaby z matmy.
Ale dobrze obliczyłem, pajacu.
No dobrze, obliczyłeś, że słaby z matmy jesteś.
No jestem, ale...
Więc każdy następny checkpoint jest coraz trudniejszy, stary. Ej, tu ludzie chodzą, ej, oni na mnie się patrzą. O, zniknęli. Ej, stary, ludzie mi znika. Nie, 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 zagadałem się.
Nie. Nie. Zabiję się.
A mówisz, że CS powoduje dużo emocji.
Bez kitu, nie. Jesteś szmatą. Ty nie też tak robiłeś.
Nie, nie, nie.
Pal głowę! Guzik wyleciał.
Dojdźcie chociaż do mojego checkpointa.
No easy, no easy.
Na easy, ta. Tak jak ja na easy jadę. Ej, dobra, teraz to robię, teraz to robię, teraz to robię.
No easy, no easy.
Patrz, teraz to robię. Patrz, patrz. Full try hard. Full try hard.
Nie, jeszcze tam. Dobrze, Buty, dobrze. Dobrze. Dobrze, Buty.
Full try hard, zobacz, pa.
Nie, idź, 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 idź.
Dobra, nie spadłem. Jest dobrze. Ten, co mi gada, nie tędy. Dobra. Dobra, o.
Ja palę gumę, gościu.
To ty miałczysz? Nie, proszę!
13 minut.
Stary, ty wziąłeś jakiś parkour hard, czy coś tam?
Tak, parkour, parkour. Nie, się to nagrywa.
Tak, Butryn, nagrywamy odcinek. Nawet się przywitałeś do tego odcinka.
Ale
Lecę bokiem! Ej, dobra, zmieniam mapę, serio.
nie, no nie tak. Nie, no gramy.
Stary, czemu zawsze mamy odcinek jest taka mapa, że nie możemy go przejść? Wtedy jak ja też miałem odcinek, też nie była taka.
Czemu nie? Nie musimy kończyć, możesz skiltować, mamy.
Dobra, nie, ja mam w dupie.
O się.
Nie.
Nie!
Chyba muszę zmienić ekipę do GTA. Mam dwóch jakichś uselessów.
I czemu jest to?
Cicho, że sam nie umiem tego przejść. Cicho. Tego nie było.
A ja...
Butryn, lecisz, lecisz do wody, frajerze.
Stary, to by było bardzo proste bez tego śniegu.
No, możliwe, żeby było prostsze.
My zrobiliśmy sobie wersję hard, wersji hard.
Nagrajmy jutro, proszę. Gdy nie będzie tego śniegu. Kurwa.
Mam! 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 Udało mi się.
To jest bez sensu.
No.
Mam.
Jak ty tam przeszedłeś, gościu?
Mam następny checkpoint, stary. Ty to nawet nie przechodź, bo... O Jezu, o matko. Co ja zobaczyłem, to tego nie odzobaczę.
No nie, no nie mów, nie mów, nie mów, że tam będzie coś jeszcze. Jestem! Nie! Spadłem!
Też tak miałem, wiesz?
Ale zawaliłem mikrofon, o Boże. Ale byłem i spadłem.
Stary. To, co wy przechodzicie, to jeszcze było nic.
No a ty tam.
Obsrany śnieg z gry komputerowej. Dobrze, Butryn, dobrze, no dobrze, super ci idzie.
Jak ja za tym śniegiem nie tęskniłem.
Nie no.
Dobrze ci Maksiu idzie.
A wiesz, co jest najgorsze?
Dzięki.
Wiesz, co jest najgorsze? Że na miejscówkach, gdzie nie ma śniegu, nie widzisz, że jest śnieg i jest śnieg. Bo ślizgasz się po nim, chyba że ta mapa specjalnie ma śnieg. Co trochę wątpię.
No jedź, Butryn, jedź.
Nie. Nie.
Dam radę.
Nie przejdziesz.
Tak, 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 tak.
Przyszedłeś?
Teraz byle nie spaść.
No fuck.
Nie!
Jadę do ciebie, żeby cię zabrać.
Spadłeś?
Nie, nie spadłem, ale Butryn chce mnie zabić.
<laughs> Ja pomyślę, że 17 minut.
Ale przejechałeś tą boczną rampę taką długą?
Tak.
No teraz musisz skoczyć, ale uważaj na ten skok.
<laughs> Ja nie chcę.
Jadę do ciebie, jadę.
Jest! Butryn pal gumę, tak!
Zrobiłeś to?
Co jest?
No stary, dawaj.
Jak to przejść?
Musisz się rozpędzić fest. Tyle ci podpowiem. Chyba za mało szeroki samochód wzięliśmy, wiesz? No już o!
Jestem u góry, jestem u góry.
Ja pier...
A to jak się przechodzi?
<laughs>
Spiner, patrz gdzie jestem, patrz do tyłu.
No dobra, dobra, stary, tu jest najcięższe, tamto jest jeszcze easy.
Nie.
Tamto było easy, to jest cięższe. No.
To jest przeskok przez wodę?
Nie no, nie przeskok przez wodę, musisz najechać na ten pociąg obok ciebie. O, właśnie tak samo zrobiłem. Za pierwszym razem.
Nie.
Dosłownie tak samo, stary.
Dobra, Butryn, tam to jest pikuś.
Tam to było easy to easy.
Przysięgam, tamto jest easy. Wybacz, Panie Boże, za moje grzechy, proszę daj mi przejść tą mapę.
Stary, wiesz co ja mam teraz?
Co masz teraz?
Dwa rządy beczek, gdzie ciągle wpadam kołami pomiędzy nie.
Czekaj, ja nie chcę wiedzieć, co masz teraz. Zrób wydaj. Ostatnia moja próba.
Nie bądź pipa.
Przysięgam i rage quituję.
Nie bądź taki słaby.
Jest! Jest, jest, jest!
Przeszedłeś? No i teraz przeskocz Butryn, powodzenia.
<laughs> Jest, jest!
I mogłem cię przyblokować.
Nie! Przeszedłem to full speedzie, stary, full speedzie przeszedłem praktycznie całe. Ej, to trzeba na full speedzie walić, a nie jak jakieś piczki, myczki, my, że powoli robią. Jakieś leszcze totalne. Ja już mam
Pomyśl, jakby tu się
tytuł odcinka.
A wyobraź sobie tutaj Guardianem albo Insurgentem.
No właśnie.
Stary, mam tytuł odcinka.
Zepchnąłem.
Stary, to później są takie blochy z piachu, które widać tylko od spodu, jak możesz po nich pojechać.
No nie.
Ja byłem już tak daleko. I na wsteku to robię. Stary, robię to na wsteku. <laughs>
Dobra, dobra, nie, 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 wybacz, wybacz, no wybacz, nie.
Nie, nie wychodź. Nie rób tego.
Za późno.
Nie rób tego.
Ostatnia minuta, ostatni try, jeżeli nie przejdę teraz tego, to wychodzę. Pół godziny materiału masz, jak nic nie robimy, tylko się wywalamy.
Nie rób tego.
Ostatni, nie, ostatni porządny tryhardowy try i wychodzę.
I odinstalowuję GTA też.
No nie, stary odcinek jeszcze jutro.
Nie, żadnego odcinka jutro. Nie ma jutro odcinka. Na pewno nie z GTA. Kup Slap the Fly.
Stary, sam wybrałeś tą mapę. Sam wybrałeś tą mapę.
Stary, a skąd miałem wiedzieć?
No nie wiem, może miała na napisie hard.
No, miała, ale... Nie sądziłem, że będzie tak hard.
Tak myślałeś, że będzie hard? Tak, tak trochę hard?
Ciężko, ale trochę. Nie, no bo ty jesteś debilem skończonym.
No ja chciałem ci dopchać.
Dobra, last próba, last próba.
Stary, tam to było easy.
Nie. Ty jesteś...
Generalnie cała mapa jest easy, tylko my o tym nie wiemy.
Bo jest obstrany śnieg z powodu Prima Aprilis. Nagrajmy to jutro, proszę.
To nagramy jutro do ciebie.
Tą samą mapę.
Tak, tą samą mapę. Jak ja się cieszę, że Malcho nie ma.
Małpa by już wyszedł od razu.
Już dawno by się spłakał przecież. Ej, dobra, stop. Ja muszę teraz pomyśleć.
Dobra, dzięki. Dzięki.
Wyszedłeś?
Dzięki. Do zobaczenia kiedyś tam.
Poszedł. <laughs> Poszedł sobie. Dobra, ja to robię.
Frelly opuszcza grę. Frelly is offline. Dobra, ja już jestem.
Zrobiłem to! Zrobiłem, ja to robię, stary. Robię to. It's too easy.
Ja pier...
Stary. A później checkpoint polega na tym, że sobie po prostu sobie przejeżdżasz i masz następnego checkpointa, stary. Nic nie robisz. Kompletnie, stary, nic. Ja już, patrz, będę teraz na siódmym checkpoincie, zobacz. Patrz, zaraz będę na siódmym checkpoincie. Shit. Ja to zrobię, ja to zrobię. Ja to zrobię.
Ej, Max mówił, że ta mapa powinna trwać
Ile?
30 minut powinna trwać ta mapa.
No ja mam 30 i jestem na szóstym.
A ja jestem na drugim.
Wiesz, bo to dla jakichś tryhardów, co nie? Którzy umieją parkour samochodami w GTA 5.
Ja mam 20 level.
Ale stary, jak przejdziesz tą mapę, to poczujesz w końcu w sobie,
To jest... Że coś w życiu, że w życiu coś odkryłeś.
że w życiu coś osiągnąłeś. Osiągnąłeś coś, stary.
Hamuj.
Lecę dalej. Wierzę w siebie.
Kurwa, ja pierdolę, kurwa.
I chyba za bardzo w siebie wierzę, wiesz?
<laughs> I teraz taka na telefon mi przyjdzie sam. I miałem popełni <laughs> skok z okna.
Ej, stary, im dalej, tym łatwiej.
Gdyby jeszcze to Max słyszał. A ja ty masz koła w ogóle?
No. Stary! To było easy. O shit, nie było easy.
Ej, ale wiesz, ja nie wiedziałem, że wy nagrywacie odcinka.
Czemu?
Ja tak myślałem, tak mówię dla żartu. <laughs> Grać w GTA, <laughs> odcinek nagrywamy.
To się wkręcił na odcinek. Ej, stary, został mi ostatni checkpoint. Ogarniasz?
Fajnie tam masz.
No ja wiem. Ej, stary, ostatni chyba najtrudniejszy, zobaczymy. Do 40 to robię, jak nie, to wychodzę.
To samo.
Dobra. Stary, ja to robię. Takie buty. Masz jakby checkpoint last. I jeszcze metę. I dobra, jeżdżę po tych kontenerach. Dobra, cofnij się.
Ja już nie wytrzymuję.
Nie wjadę. Co ty dajesz? Nie, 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 nie. Stój.
Ej, mogliśmy wziąć krosy.
Stój. Mogliśmy. A były krosy do wyboru?
No.
Serio? Teraz mi to mówisz, że były krosy do wyboru? Jakbym wiedział, że były krosy, to bym od razu krosa wziął.
No cross. No ja też, ale nie. Trzeba te wziąć.
Pewnie było napisane, że to jest mapa pod ten samochód. O stary. O stary. O stary. Teraz muszę przejechać po samochodzie, ogarniasz? Po głupim. Mam checkpoint. Dobra, mogę spadać sobie ile chcę. Mam checkpoint.
Checkpoint mogę ubierać.
Tak. Tak, tak, tak. Lecę. 9 na 9, stary. 9 na 9. Lecę bokiem nawet, już driftuję, stary.
Ej, dać taką opinię o mapie. Świetna mapa, przeszedłem w 3 minuty.
To mapę w życiu w 3 minuty.
<laughs>
Ktoś by musiał być strasznym kłamcą, żeby to przejść w 3 minuty.
Albo bez śniegu.
Nie. Stary, jestem ostatni checkpoint. Nie, nie. Oh shit, boy. Dobra.
Czemu tu się spada? To trzeba na faście robić, stary, a nie jak jakaś pipa. Trzeba lecieć. Za Narnię, stary. Pa. Lecę za O. To, żebym poleciał za Narnię? Stary, gramy w godzinę w GTA bez kompletnie sensu.
Spiner opuszczę.